Mnóstwo atrakcji czekało na mieszkańców Żarowa i przyjezdnych gości z okazji Święta Miasta. Wśród imprez przygotowanych z okazji Dni Żarowa nie zabrakło koncertów znanych polskich gwiazd, zespołów folkowo-rockowych i lokalnych artystów. Oprócz występów artystycznych dużym zainteresowaniem cieszyły się także wspólne rodzinne zabawy. W programie dwudniowej imprezy każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Biesiadowanie rozpoczęło się od uroczystej sesji Rady Miejskiej i wręczenia statuetek Złotych Dębów oraz Maciusia przyznawanych przez Młodzieżową Radę Miejską. Liber i Ina, Róże Europy oraz Stachurski rozgrzali żarowską publiczność do czerwoności. To były 2 dni wypełnione świetną zabawą. Tegoroczne Dni Żarowa zgromadziły kilkutysięczną publiczność.
Przychodzi ten dzień, kiedy jest to święto miasta. Przychodzi ten dzień, kiedy wszyscy cieszymy się, że będziemy mogli tu w parku bawić się, tu w parku razem spędzać czas i tu w parku poczuć się jedną wielką rodziną. I tego Państwu życzę, żeby wśród zabawy nie zabrakło samych, samych, samych bardzo dobrych odczuć, bardzo dobrych wrażeń i dużo uśmiechu, dużo zabawy, dużo pogody, bo te dni to są dni, kiedy wszyscy nie tylko spędzamy je razem, ale mamy się dobrze bawić. Zatem otwieramy Dni Żarowa 2017, tak jak tu stoimy i tak jak Państwo jesteście. Uważamy za otwarte i bawmy się.
Wielkie, wielkie brawa, proszę Państwa.
Kosmos jest zagadką, więc nie lada gratką będzie lecieć tam. Przyszła wiosna, przyszła wiosna, uśmiechnięta i radosna. Długie włosy rozpuściła, oczka w rosie swe umyła. Teraz woła wszystkie żaby, by w jeziorze zakumkały. Kum, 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 kum.
Wystąpiła Żarowska Orkiestra Dęta, a po niej z wiązanką tańców narodowych zaprezentował się zespół pieśni i tańca Jubilat.
Wieczorem na scenie zagrał zespół Detroit, w skład którego wchodzą żarowscy muzycy.
Co za nie fakt, że lubisz polski disco.
Gwiazdą pierwszego dnia Święta Miasta był Liber i Ina. Artysta zaśpiewał w duecie z Iną swoje największe hity.
Stadion oszalał, pada strzał. Cały nasz kraj wpada w szał. Futbolowy karnawał, bo dla nas to coś więcej niż gra. To dziewczyny pełne wdzięku, 16 nacji starego kontynentu. Polsko-ukraiński czerwiec, flagi, a wśród nich bieli czerwień. Przy kobietach, winie, śpiewie, nic nie wiem, nic o wojnach, nic o gniewie. Dziś Europa ma jeden głos, bo taki coś zdarza się ino roz. Żarów!
Żarów głośno! Stadion oszalał, meksykańska fala, czyste szaleństwo, z Żarowa do Podhala.
Do Podhala!
Stadion oszalał, meksykańska fala, czyste szaleństwo, z Żarowa do Podhala.
Meksykańska fala! Żarowa do Podhala!
Tak, z Żarowa do Podhala.
Na koniec wystąpił zespół Walter Band, który poprowadził zabawę pod chmurką. Drugi dzień Dni Żarowa to były prezentacje szkół i zespołów działających przy Gminnym Centrum Kultury i Sportu. W bloku muzycznym zagrał dobrze znany żarowskiej publiczności zespół Rain.
Are the same that burn crosses and the same that work forces. Are the same that burn crosses.
Gwiazdami sobotniego wieczoru były dwa zespoły: Róże Europy oraz Stachurski.
Podróże, skrawek wszystkich tajemnych wycieczek. Sam słowa ubieram doskonałe.
Jesteście ze mną? Jesteście gotowi? Ofiaruję mojej dziewczynie z kwiatów Holandii utkany.
Nie zabrakło także atrakcji dla miłośników sportu. Sportowe turnieje rozgrywane były na żarowskim Orliku. O puchar burmistrza miasta Żarów rywalizowali również żarowscy wędkarze. Jak co roku w obchody Święta Miasta włączyło się także bajkowe przedszkole w Żarowie, organizując festyn optymistycznej rodziny.